Euro Meble to salony fabryk mebli Inkop. Euro Meble to największy w kraju wybór mebli, eksponowane na wielkich powierzchniach. Euro Meble to najbogatszy wybór mebli kuchennych produkcji własnej w najnowszej światowej technologii. Euro Meble to europejski standard. Latem taniej. Ceny na każdą kieszeń. Sprzedaż hurtowa i detaliczna, także na raty. Kupując w salonach Euromebli możesz wygrać cenną nagrodę. Jedną z nich jest Polonez Caro. Euro Meble, Warszawa, Chodakowska dwanaście. Zapamiętaj, Chodakowska dwanaście. Szczegóły w sobotnim wydaniu Gazety Wyborczej.